Uroczystości jubileuszowe są okazją nie tylko do prezentacji dorobku szkoły i losów jej absolwentów, ale są również znakomitą okazją do uhonorowania zasłużonych, czynnych pracowników oraz emerytowanych nauczycieli. Na podstawie uchwały Rady Pedagogicznej nr 23 z 25 kwietnia 2016 roku zasłużony dla Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Ignacego Wysokoty Zakrzewskiego w Żelechowie kapituła tytułu postanowiła uhonorować długoletnich, zasłużonych dyrektorów, nauczycieli i pracowników. Pana Stanisława Dadasa, pana Adama Kobielusa, pana Józefa Kośmidra, panią Zofię Lorenz, pana Kazimierza Łukaszuka, pana Aleksandra Misztala, pana Arkadiusza Osińskiego, pana Eugeniusza Szymczaka, panią Stanisławę Makowską, panią Teresę Rodak, panią Grażynę Sameryt, pana Wiesława Skwarczyńskiego, panią Stanisławę Sobiech i panią Elżbietę Zatykę. Proszę Państwa o wystąpienie, a o wręczenie honorowych tytułów proszę dyrektora szkoły. Pana Stanisława Dadasa, Adama Kobielusa, Józefa Kośmidra, Zofię Lorenz, Kazimierza Łukaszuka, Aleksandra Misztala, Arkadiusza Osińskiego, Eugeniusza Szymczaka, Stanisławę Makowską, Teresę Rodak, Grażynę Sameryt, Wiesława Skwarczyńskiego, Stanisławę Sobiech i Elżbietę Zatykę. Proszę jeszcze raz o wystąpienie.
Kapituła tytułu postanowiła przyznać też honorowy tytuł czynnym nauczycielom oraz pracownikom administracji i obsługi za ponad 30-letni staż pracy w szkole. Zapraszamy panią Iwonę Wasak, Bogusławę Weczek, Halinę Bogusz, Krzysztofa Cegiełkę, Jolantę Chudek, Ewę Galińską, Marię Głębicką, Elżbietę Gulę, Małgorzatę Gryczkę, Teresę Kapczyńską, Małgorzatę Kruk, Ewę Lesisz, Bogumiłę Lebuszewską, Mariannę Marciszek, Krzysztofa Zatykę i Ewę Ziółek.
Ogarniacie się?
Nagrody wręczy pan dyrektor szkoły Grzegorz.
Dobrze. Pamiętajcie, że później są dyplomy imienne po imprezie, żeby już teraz nie szukać.
Już dokończę i żebym się nie gapił gratulacje. Teraz uwaga. Całuję.
Dziękujemy. Na podstawie uchwały Rady Pedagogicznej nr 23 z 25 kwietnia 2016 roku ustanowiono tytuł honorowy Zasłużony dla Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Ignacego Wysogoty Zakrzewskiego w Żelechowie. Kapituła tytułu postanowiła uhonorować zasłużone dla naszej szkoły osoby. Prosimy o wystąpienie wyróżnione osoby. Pana Marka Chciałowskiego, starostę powiatu garwolińskiego. Pana Grzegorza Woźniaka, posła na Sejm RP. Pana Stefana Golę, prezesa PKS Garwolin, byłego starostę powiatu garwolińskiego. Panią Mirosławę Wiszkurkę, burmistrza Żelechowa. Księdza Tadeusza Firysiuka, absolwenta naszej szkoły, fundatora sztandaru na jubileusz sprzed 5 lat. Pana Waldemara Izdebskiego, długoletniego sponsora naszej szkoły, jednocześnie absolwenta. Pana Andrzeja Zarębę, organizatora zjazdów w 2001, 2011 i w 2016 roku. Pana Szczepana Majewskiego, organizatora zjazdów absolwentów w 2001, 2011 i 2016 roku. O wręczenie honorowych tytułów proszę dyrektora szkoły.
Pani poseł, jeśli można zaprosić na sekundę.
Dziękuję serdecznie. Tak, między panów.